Siema, ja jestem McMRasta. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić bardzo prosty program, który otworzy nam wybrany plik na komputerze, którego znamy nazwę i format. No. Dobra, potrzebny nam jest dokument tekstowy. Tworzymy go w ten sposób, że nowy i dokument tekstowy, ale ja tego nie będę robił, bo już go mam. No i dobra. Robimy to w ten sposób. Otwieramy go. Chwilę, muszę go sobie trochę pomniejszyć. Siup. O, dobra. I wpisujemy małpa echo off enter i musicie wpisać start, odstęp i nazwa pliku. Ja tu mam taki plik, który chcę otworzyć. Już Wam pokazuję, jak się nazywa. Tu jest właśnie Maxa się nazywa. Oj, dobra. No, dobra. Maxa i muszę zrobić tak. Maxa, muszę znać format. Ja tu mam napisany format, ale jeśli chcemy go zobaczyć, to musimy wejść w właściwości. Tu mamy nazwę pliku, a tu mamy typ pliku, dźwięk w formacie MP3. No i takie ma, ja tak trzeba wpisać. No, dobra, to wpisujemy MP3 i już nie Enter, tylko plik zapisz jako, no i trochę to duże, o. Wpisujemy nazwę, no to ja wpiszę start. Tu widzicie, już takie robiłem, więc to nie pierwsza próba. I zapisz. Dobra. Plik nam się zapisał, już go Wam pokazuję. O, jest. Tutaj. Otwieramy go. Klikujemy w to i się włącza plik. Wszystko działa. Mogę Wam nawet pokazać, że to też działa. To jest to samo. No, widzicie, w taki prosty sposób można zrobić nawet fajny program. To jest taki dla początkujących, że jak chcecie sobie tak poćwiczyć, to jest bardzo fajne. No dobra, no to ja chyba się będę teraz już powoli żegnał, bo już Wam pokazałem to, co miałem pokazać. To będzie w ogóle oddzielna seria, gdzie będę Wam pokazywał, jak robić różne programy. Więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobra, w tym czasie kończę. Siema, nara.